Dla aktywnych widzów do wygrania 10 sztuk AK-47 Neon Revolution. Lajkuj, subuj, komentuj. Wyniki 1 czerwca.
Wygrania macie Paysafe Carda o wartości 20 zł, wystarczy, że zostawicie lajka, suba z dzwoneczkiem, a jaki komentarz dowiecie się w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca.
Siemano, z tej strony Wowka. W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie metodę na najtańszej skrzyneczce isamu. Za chwilę wam powiem, o co chodzi, ale na początek oczywiście pamiętajcie o najlepszym kodzie na całej stronie, czyli o kodzie Wowka. Kod dodaje wam 20% więcej przy doładowaniu, 4 zł na start, no i możliwość dostania jednego z gratisów tutaj, którego, no to skiny po prostu, które widzicie, na każdego z nich jest szansa, żeby po prostu sobie zdobyć. Więc tak, będziemy sobie lecieć, już wam mówię, o co chodzi. Chodzi to tak, skrzyneczka isamu, najtańsza, czyli ta za 2 zł. Czekajcie, zrobimy sobie to tak, ok, dajemy sobie, nie wiem, 10 skrzynek, może być 10 skrzyneczek. Rzucimy sobie to na underdoga. 4 osoby, underdog, no i niech rozpoczyna się właśnie ta bitewka. Stać nas ogólnie na bardzo, bardzo dużo takich właśnie bitw ze skrzyneczką właśnie isamu. Nie wiem, czy będziemy wykorzystywać dokładnie te 200 parę złotych, które mam, no nie? Nie wiem, czy nie pójdziemy sobie po prostu do stówy z metodą lub do jakiegoś tam momentu. Skorzystamy sobie z tej metody, jeśli będzie działać, no to dłużej, jeśli nie będzie się działać, no to krócej. No i później strzelimy sobie do tego może tą droższą skrzyneczkę isamu. Zobaczymy, zobaczymy. No sytuacja na pewno będzie rozwojowa, sytuacja na pewno będzie rozwojowa. Będę próbował się dostosować tutaj. Jak na razie nie idzie mi najgorzej, tutaj bardzo mało brakuje tak naprawdę, żebym zaczął prowadzić już w pierwszej bitwie, moi drodzy, już w pierwszej bitwie i mamy to, znaczy mamy to, na razie to jest, wiecie, czekajcie, czekajcie, ostatnie skiny zobaczę sobie, no nie no, po nich nie odróżnię, niestety nie odróżnię po nich, ale pozbędę, jak zwyciężę, to po prostu pozbędę się wszystkiego. Trzy ostatnie skrzyneczki, jeśli tutaj już nic nie zaskoczy, a tutaj jest naprawdę między mną a Flaxerem bardzo, ale to bardzo mała różnica. No Force i ten drugi ziomeczek, no na pewno dużo większa i słuchajcie, chyba zwyciężam, chyba zwyciężam. Chyba, słuchajcie, udaje się zwyciężyć pierwszą już bitwę. Tak jest, moi drodzy. Pierwsza bitwa <clears throat> jest już zwycięska, więc kolejna bitwa na pewno na tej metodzie będzie, więc idziemy sobie od razu, tworzę sobie po prostu kolejną, żeby nie przedłużać. Bardzo szybko też zobaczcie, że przeciwnicy wbijają na tę bitwę, a jest godzina 9:06, więc pewnie jakoś dużo osób nie ma aktualnie. Po prostu pewnie się spodobała bitewka. No ale ja nie będę też czekać, bo tych bitw, tak jak mówiłem, no myślę, że strzelimy sobie z 5 może, coś takiego. Potem przejdę na tą za 13 chyba jest kolejna. No i nie wiem, czy wbijemy też na skrzyneczkę tą za Czekajcie. Nie chcę, przypomnę, 50 parę złotych? Chyba tak, chyba tak. Kolejna, znaczy najmocniejsza skrzyneczka Isamu. Wydaje mi się, że to może być 50 parę złotych. Prowadzenie, słuchajcie, jest, utrzymuje je dosyć dobrze, no ale wiadomo, i tych skrzyneczek jeszcze jest sporo, więc poczekajmy. Jak na razie na pewno ta bitwa wychodzi gorzej niż poprzednia, pod względem skinów, które tutaj wypadają. Można by oczekiwać dużo, dużo więcej. Więc idziemy sobie, kurde, z kim ja tutaj tak no... Oprócz Jorgo jest, wszyscy są naprawdę na bardzo, bardzo podobnym poziomie. Czyżbym zwyciężył kolejną bitwę, moi drodzy? Oczywiście, że tak. Ej, mamy kolejnego wina, czyli metoda jak na razie bardzo, bardzo dobrze się sprawdza, więc tworzymy kolejną. Wbił ponownie ten ziomek. Ja chwilę poczekałem, nowych tutaj nie było, więc po prostu zaczynam, słuchajcie, jeszcze raz. No trzeba korzystać, trzeba korzystać. Metoda Isamu działa, to się korzysta. Też w ogóle jestem w szoku, że tak dobrze mi idzie na underdogu czteroosobowym. Nie dość, że z underdogiem tak nie do końca się tutaj lubimy, no to jeszcze bitwy czteroosobowe są naprawdę trudne do zwyciężania. Ale tutaj zobaczcie, że też jest dosyć blisko, żebym na te prowadzenie wyszedł. Chociaż tutaj w trójkę jesteśmy na bardzo... O, dobrze, Lon ucieka teraz. Jeszcze troll, jeszcze troll, jeszcze troll, niech trafi coś rzadkiego. No i słuchajcie, będzie elegancko. Jeśli troll jeszcze trafi rzadki przedmiot, no to jesteśmy w domu. No to i Lon pewnie jest bardzo wściekły, bo leci mu royal za royalem. Więc buduje sobie naprawdę sporą wartość skinów, bo nie przewagę, tylko jest wręcz odwrotnie. Więc słuchajcie, czy uda się przegonić trolla? Mamy jeszcze dwie skrzyneczki, jeszcze dwie skrzyneczki, żeby troll trafił coś rzadkiego. Czy trafi, czy nie trafi? Czy będziemy mieli trzeciego wina? Czy będziemy mieli trzeciego wina? Już naprawdę bardzo... Tak, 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 tak.
A żeby wygrać PaySafe Carda, napiszcie, jaki jest wasz ulubiony napój niegazowany i obok liczbę od 5 do 7.
Tak, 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 mamy to, widzowie. Trzecia bitwa, trzecie zwycięstwo. Niewiele tutaj brakło, żebyśmy przegrali, no ale udaje się wygrać. Czyżby metoda Isamu doprowadziła nas aż do samej koski? Jeszcze raz Lon, on się nie poddaje, słuchajcie, on się nie poddaje. To już jest ostatnia prawdopodobnie bitwa na skrzyneczce tej najtańszej od Isamu, bo musimy pójść po prostu o szczebel wyżej, bo budżet już jak najbardziej nam na to pozwala. No możliwości są gigantyczne, możliwości są gigantyczne aktualnie. Takie skrzyneczki nawet mocniejsze Isamu, no to możemy sporo takich bitw zrobić, bo byśmy mieli, czekajcie, 130, 130, 260, 390.
No prawie 3 bitwy po 10 skrzynek, prawie. No trzecia by była troszeczkę mniejsza. No i mój pierwszy Royal, kurde, no w tej bitwie już raczej ciężko. Dobra, już tutaj będzie ciężko zwyciężyć. No zwyciężyliśmy wszystkie poprzednie, więc raczej tutaj nadszedł już czas po prostu porażki. Skoro jak ja najbardziej się godzę, kurczę, po tylu winach nie przeszkadza mi to, więc ja już lecę sobie tworzyć kolejną bitwę, czyli właśnie, a nawet najsłabsza bitwa, czyli tutaj już właśnie z tą skrzyneczką za 13 zł. Gdzie jesteś tutaj? Skrzyneczką isamu dajemy sobie ponownie 10 skrzyneczek. Tutaj dajemy sobie... Kurde, źle zrobiłem widzowie. Miało być na 4 osoby. Czekajcie, 10 skrzyneczek, pyk. Zaznaczamy sobie 4 osoby, tryb underdog, stwórz bitwę, ok. No i tutaj już jest na tej właśnie mocniejszej skrzyneczce isamu. Więc ja sobie to wypełniam. Zobaczymy, jak będzie nam szło właśnie na tej skrzyni. Nie ukrywam, że ta skrzyneczka jest na pewno zdecydowanie ważniejsza w dzisiejszym odcinku. Już przy... No po prostu budżet, no nie? Budżet, tyle mogę powiedzieć. Ta skrzynia potrafi dużo, dużo więcej. No i przy niej już mogą dziać się o wiele, o wiele mocniejsze rzeczy. 14, 9, 60, no niewielka różnica. Więc tutaj jak najbardziej da się to zwyciężyć, tylko problem jest taki, że tutaj tych lepszych skinów zbytnio właśnie nie było. No i w przypadku nawet zwycięstwa takiej bitwy, no to nie jest to absolutnie nic mocnego, więc dajesz isamu. O kurde, jest Royal u niego. Ej, nie, dobra, to są dwa takie same augi raczej, więc tutaj nic się nie zmieni. Jedynie tutaj force wzrośnie bardzo, bardzo mocno. Szkoda, słuchajcie, szkoda, że my w tym samym czasie trafiliśmy. Tak, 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 będzie, będzie, będzie win, będzie win. Nie, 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 nie. 9 skrzyneczek, żeby było. Gdzie redline siada? Ja pierdzielę. No i tak jak mówiłem, no to jest zdecydowanie większa moc niż tamte bitwy. W dziewięcioskrzyneczkowej bitwie mielibyśmy zwycięstwo. Niestety siadł nam właśnie Royal jako ostatnia 10. skrzyneczka. No i popsuł, słuchajcie, dosłownie wszystko. No teraz zaczynamy z Factory New. O dobra, Duck teraz powinien mi troszeczkę uciec. Super, Duck, dziękuję. Teraz potem i samą, potem fine. Niech każdy trafi, słuchajcie sobie po rzadkim przedmiocie, chłopaki. Ja wam nie żałuję. Nie żałuję, trafiajcie jak najwięcej, obym ja nie trafiał. Więc da radę, da radę. Nie, to jest do zrobienia nadal, to jest do zrobienia nadal. Szczególnie, że to się dopiero zaczyna. Tutaj no raczej nic ciekawego w sumie się nie wydarzy.
No ciekawe, w ogóle ciekawa jest ta skrzyneczka za 13 zł, no nie? Ona tak rzuca bardzo, bardzo dużo tych słabych skinów, naprawdę bardzo dużo, ale ma te swoje przełomy, które robią taką robotę. No mega ciekawie, na pewno mega ciekawie. Fine teraz ty, fine teraz ty, fine teraz ty. Jeśli fine trafi teraz rzadki przedmiot, to mamy zwycięstwo i niestety, ale tak się nie dzieje. No z tą najmocniejszą skrzyneczką isamu nie idzie nam tak dobrze, jak właśnie szło nam ze skrzyneczką tą najtańszą. Tam mieliśmy zdecydowanie więcej szczęścia. Dobra, czekajcie, byśmy poszli sobie do marketplace'a. Mamy 4... Dobra, czekajcie, bierzemy sobie 4, bierzemy sobie 4. No i okej, mamy to, mamy to. Dzięki punktom eventowym, które zdobyłem, zagranie na stronie się dostaje, mogliśmy sobie stworzyć kolejną 10-osobową, znaczy 10-osobową, 10-skrzyneczkową bitwę. Więc ja sobie to zapełniam. No i zaczynamy. Ostatnia bitwa czy nie ostatnia? Ostatnia bitwa czy nie? Oto jest pytanie. Bitwy macie taki potencjał, żeby to była nawet dawaj lepszą bitwą niż ta pierwsza właśnie z tymi mocniejszymi skrzyneczkami. I jesteśmy w domu. I jesteśmy praktycznie w domu, więc... O dobra, chłopaki bardzo fajnie potrafiali. Super, super chłopaki. Jak najwięcej, żeby tak wam szło. No ja z Dakiem teraz tutaj rywalizuję najmocniej tak naprawdę, chociaż no wiadomo, te rzadkie, no nie? Tak jak widzieliście, trafiłem Redline'a na przykład w tej pierwszej, tamtej, no nie? Więc no dużo tutaj można trafić, dużo tutaj można trafić, jest bardzo, bardzo duża rozbieżność. Bardzo, bardzo, bardzo. Więc tutaj no bardzo mała różnica aktualnie między mną a Dakiem, przez co wychodzę na prowadzenie, więc tutaj jak najbardziej jest nadzieja na zwycięstwo i chyba zwyciężam, widzowie. Doczekaliśmy się zwycięstwa, więc mamy to, udaje się, nie była to ostatnia bitwa, więc mamy kolejną, mamy kolejną, moi drodzy, mamy kolejną, bierzemy sobie isamu, bierzemy teraz tego najmocniejszego isamu, 270 zł, tak? Więc okej, weźmiemy sobie to, weźmiemy sobie to i mamy 270 zł. No i mamy. Dobra, skorzystaliśmy już praktycznie z ostatnich diamentów. Dajemy sobie to na 4 osoby, Underdog 270. No i tutaj jest konkretny wjazd. Tyle, na ile nas było stać po prostu skrzyneczek. Już to są najmocniejsze możliwe skrzynie. Isamu, V3, tak czy nie? Tak jest, isamu V3. No i zaczyna się jakoś mocno z Batiego. Jak mocno? Rękawice, kosa, no jest digielek, więc jeszcze mocniej mogło być, ale super. Super trafiasz, drogi kolego. Tutaj M4, kurde, myślałem, że M4 będzie mocniejsza, jednak nie.
Tutaj ponownie czwórki. No dawaj Isamu, pokaż, co potrafi skrzyneczka za 54 zł, bo na razie to, co rzucasz, no Bati jedynie robi robotę. Czy to coś się wydarzy takiego niespodziewanego? Niestety, ale nie, słuchajcie, niestety, ale nie, no tutaj nie poszło. No najlepiej szła ta metoda jednak z tą najtańszą skrzyneczką. No ale wiadomo, trwałoby to wieczność, dlatego przerzuciliśmy się na mocniejszą skrzyneczkę, gdzie tam już zaczęło po prostu iść zdecydowanie gorzej. No ale tak też po prostu bywa, więc ja wam dziękuję za oglądanie, subujcie, lajkujcie, na razie siema i cześć.